Cześć, Radoskór z tej strony. Dzisiaj chciałem kilka słów powiedzieć na temat pierwszych Twin Camów. Tutaj mamy Road Kinga z 99 roku. Pierwszy Twin Cam. Jak dokładnie się przyjrzymy, no to tak naprawdę wszystko wygląda jak w Evo. Zobaczcie, układ hamulcowy Evo, buda cała wygląda jak w Evo, blachy, zawieszenie, rama, tu przednie zawieszenie, hamulce, tarcze, ten deflektor nawet. No wszystko, wszystko, wszystko jak w Evo. Zobaczcie, tu mam rok starszą Elektrę. Bardzo ładną, zresztą bardzo lubię ten wzór malowania. Zobaczcie, tu mamy wszystko dokładnie tak samo zrobione. Mało tego, powiem Wam, że bierzemy stąd ten silnik i bez żadnych przeróbek montujemy go do tego motocykla i to wszystko będzie działać, będzie jeździło, także tak to wyglądało. Ten nowy model na 99 rok oznaczał jedynie nowy silnik, a nie cały motocykl. No i a propos silnika chciałem na samym początku odnośnie wycieków kilka słów powiedzieć, bo niestety to już są stare jednostki napędowe i wszystkie elementy gumowe no bardzo często zaczynają sprawiać problemy. Często jest tak, że tutaj właśnie ten o-ring zaczyna gdzieś się pocić, czy słynny przewód od alternatora, leje się stąd zazwyczaj olej. Zimmeringi na wałkach, czy na rozruszniku, czy na wałku sprzęgłowym przeważnie już też puszczają olej. To samo tyczy się tutaj o-ringów pod cylindrami. Często są różnego rodzaju właśnie zapocenia tutaj wokół cylindrów, czy jeśli chodzi o osłony lasek popychaczy, to też tutaj to wszystko już jest twarde jak drewno i no trzeba to niestety wymienić, nie? Bo będzie tylko gorzej. Natomiast po wymianie tych elementów znowu mamy święty spokój przez następne 20 lat i to jest taki problem, który no, dotyczy wszystkich starych motocykli, nie tylko Twin Cama, ale i Evo i innych marek. No ale dobra, co dalej z tym silnikiem? Jeśli chodzi o Twin Camy z pierwszej serii, no to są dosyć specyficzne silniki, dlatego że pierwsza rzecz, która rzuca nam się tutaj w oczy, to jest większe łożysko na wale korbowym z prawej strony. Z lewej strony wał mamy osadzony na dwóch łożyskach stożkowych, tak jak to było w Evo. O dziwo tutaj jeszcze się starali, jest bardzo małe bicie na tym wale, około 200, także no fajnie, że tak. <laughs> Jeśli chodzi o rozrządy, tu też było dużo, dużo różnic. Zobaczcie na pompy oleju. To jest pompa z tego Road Kinga z 99 roku, a to jest późniejsza pompa. Widzicie, tutaj ona ma jeszcze taki jakby pierścień dodatkowy. I jeśli chodzi o sam ten rotor wewnętrzny, to może najpierw zmierzę Wam ten. Zobaczcie, to jest ta średnica. A tutaj jak zacznę mierzyć, zobaczcie, co nam się robi. Widzicie? Także te elementy pompujące olej w tych późniejszych pompach są większe, czyli pompy były wydajniejsze. Tak samo różnica jest w separatorze, bo tutaj jest tylko jeden między tymi sekcjami, natomiast w tych nowszych było tak, że był separator, później była sprężyna, później kolejny separator i dopiero ta część, co nam pompuje ciśnienie. O, mniej więcej tak to do tej pory wygląda. Tutaj dziwnie to było rozwiązane. Ale powiem Wam, że mierzyłem ciśnienie oleju, zanim rozebrałem ten silnik i wyszło całkiem przyzwoicie. Naprawdę byłem zaskoczony. Zdrowa seria. No ale tutaj też to, że ten wał korbowy jest w dobrym stanie i tutaj to wszystko jest szczelne jeszcze. No nie, po prostu nie dochodzi tutaj do straty ciśnienia oleju. Kolejne różnice są takie, że jeżeli zobaczymy na wałek rozrządu, ten tutaj, to możemy dostrzec taką różnicę, że tutaj jest tylko jeden klin, tak tutaj w kole tym zębatym, to wszystko jest na jednym klinie, natomiast później już to było zrobione na takiej zasadzie, że był wieloklin dookoła. Natomiast w tych rocznikach było to w ten sposób rozwiązane. Dodatkowo jeszcze, czekajcie, gdzie, o jest. Ta śruba jest dokładnie taka sama jak tutaj w wale korbowym, czyli jest cieńsza i ma jeszcze normalny gwint. Później jest już z gwintem drobnozwojnym, grubsza śruba. A tu jest, dwie są takie same jeszcze. Czyli ten element też został później wzmocniony razem z tym wieloklinem. No i bardzo ważna rzecz, na to była kampania serwisowa.
A mianowicie jest to łożysko na tym wałku. Zobaczcie, w tym rozrządzie jeszcze są montowane dwa takie kulkowe łożyska, natomiast w tych późniejszych zamiast tego łożyska było montowane już zawsze to rolkowe, dużo mocniejsze. Zobaczcie, co z tym łożyskiem się tutaj już stało. To jest motocykl, który ma przejechane jakieś około 30 tysięcy mil ogólnie. No, trzeba było już myśleć o wymianie rozrządu, ale zobaczcie, to już trafiło w ostatnim momencie do mnie. To łożysko już jest rozwalone. Także fart niesamowity, że to dojechało jeszcze o własnych siłach, że to się nie rozleciało całkiem. No ale dobrze, stało się tak, jak się stało, motor dojechał. Założymy już to łożysko mocniejsze teraz. No i jak to wszystko robicie, no to oczywiście zapomnijcie o tych łożyskach, to wyrzucamy do śmietnika i zakładamy te bezkoszykowe. Pamiętajcie o tym. To nie jest tak, że to tylko w Evo się rozsypywało. W Twincamach też robi dokładnie te same problemy co w Evo. Także jeżeli nie chcecie remontować silnika, to zalecam Wam wymianę. I pamiętajcie, nie róbcie takich rzeczy, że rozbieracie Twincama i wymieniacie tylko ten jeden napinacz. To wszystko jest do wymiany, to co tutaj leży na stole. Ja Wam już o tym mówiłem, nie będę się powtarzał. Natomiast tutaj jeszcze chciałem wspomnieć o wtryskach tych magneti Marelli. Jeżeli macie jakiekolwiek problemy z tymi wtryskami, z tym układem paliwowym, zanim cokolwiek zaczniecie kręcić tutaj, ruszać na pałę tak zwaną, rozbierzcie to wszystko, powymieniajcie o-ringi, dlatego że bardzo często, jeżeli nie ma żadnej tutaj usterki elektronicznej, jeżeli któryś czujnik po prostu zwyczajnie nie padł i wszystko tutaj działa, no to często problemem są tutaj o-ringi. Czy to na wtryskach, czy na regulatorze ciśnienia po prostu dochodzi do przelewania się paliwa. Nie zawsze ono wycieknie na zewnątrz, często jest tak, że leci po prostu do kolektora tutaj ssącego, bo tu sam kolektor jest też jak gdyby dostarcza paliwo. Po prostu wtrysk, widzicie? O. Tu kolektorem jest do wtryskiwacza dostarczane paliwo. Jeżeli są tu jakiekolwiek nieszczelności, no to po prostu wysokie ciśnienie będzie powodowało nam to, że to paliwo dostaje się po prostu do środka, do kolektora. No i przylewa nam silnik, nie? Szczególnie na niskich obrotach to na samym początku zaczyna wychodzić. No, ale później już jakiekolwiek problemy właśnie, to czy nam świecę przyleje, no dużo, dużo różnych problemów. Także na samym początku polecam Wam sprawdzić układ po prostu paliwowy pod kątem szczelności, najlepiej wymienić wszystkie o-ringi i dopiero wtedy sprawdzać, bo może się okazać, że Że tutaj jest pies pogrzebany i jak włożycie tutaj łapy, zaczniecie kręcić tym wszystkim, no to później już nie dojdziecie, o co chodzi i będziecie mieli duży problem. Bardzo często właśnie w ten sposób, jak podchodzą mechanicy, to kończy się na wymianie tego wtrysku na gaźnik, a no na tych układach wtryskowych dosyć specyficznie pracują silniki, czy to Evo, czy Twin Cam, i znam ludzi, którzy bardzo lubią te wtryski, bardzo im się podoba praca tych silników właśnie na magneti Marelli. No i tutaj możecie jeszcze sobie regulować obroty bez problemu śrubokrętem, bez żadnego komputera, także to też jest plus. No dobra, to tyle na temat Twin Cama z 99 roku, a w zasadzie budy z Evo i silnika z Twin Cama. Jak to Harley zainstalował w Evo silnik z Twin Cama? Można by było zatytułować ten film. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.